Bardzo dziękuję za zaproszenie
What's new in our research.
do podzielenia się nowościami w naszym obszarze badawczym.
The screen, can you see it now?
Mam nadzieję, że uda mi się udostępnić mój ekran. Mam nadzieję, że to teraz widać. Widzą Państwo prezentację? Tak, widać bardzo dobrze.
So, uh, I was asked to um,
Mnie poproszono, żebym opowiedziała Państwu, co nowego w genetyce, bo tym się zajmuję, więc mam nadzieję, że uda mi się w tych piętnastu minutach zmieścić.
genetics working in. Uh, I would like to remind you
Ale chciałabym na początku przypomnieć Państwu o podstawach.
some basic information. Uh, you are familiar with it. Uh,
Mam przekonanie, że Państwo te podstawy znacie, bo bez nich będzie trudno zrozumieć nowości.
uh, so the results in
Więc delecja, zespół delecji oznacza tutaj utratę około pięćdziesięciu genów, które dają bardzo zmienny zespół objawów klinicznych.
genes. And uh, source of the variability among
Jakie jest źródło tej zmienności u pacjentów z tą samą delecją? Tego nie wiemy, bo wydaje się, że większość pacjentów ma podobną delecję, osiemdziesiąt siedem procent z nich to delecje de novo,
um, eighty-seven percent are de novo. Um, uh, the de novo deletion occur more, mostly
a delecja de novo odbywa się najczęściej poprzez niealelową rekombinację homologową.
of uh, homologous recombination. My uh, screen uh, pointer.
Mam nadzieję, że Państwo widzicie wskaźnik.
Okay. Uh, so, so the uh, low copy repeats, um, they generate deletion or duplication.
Więc
Uh,
mamy tu delecję lub duplikację.
we have a four uh, L C Rs they generate the, the, the biggest, the, the most common deletion.
Dwa razy te niewielkie liczby powtórzeń kopii, czyli L C R, które powodują te mniejsze delecje lub duplikacje.
And we between we also can generate deletion. So as I
I tak jak już powiedziałam, najpowszechniejsza jest ta delecja duża, osiemdziesiąt cztery procent wszystkich delecji, które widzimy u pacjentów.
deletion is almost uh, uh, we are uh, within the patient. Small deletions are what's very important uh, for the diagnosis.
I te niewielkie delecje są rzadsze.
Um,
Natomiast co jest istotne z punktu widzenia diagnostycznego, że badanie FISH, które
the in the uh, identification of the patients with the twenty-two q deletion, recognize patients,
bardzo często pozwala zdiagnozować, że u pacjenta występuje ten zespół delecyjny, one wykrywają tylko pacjentów, u których w obszarze delecji mieści się L C R A.
recognize the patients when the L C So when we have a nested
Jeżeli mamy takie delecje za, zagnieżdżone z L C R B, L C R C lub D, to badanie FISH tej delecji nie rozpoznaje.
deletion. And this is uh, important because most of the
To jest szczególnie istotne, ponieważ Większość delecji dziedzicznych to są te delecje niewielkie pomiędzy B D albo pomiędzy C A D.
deletions,
trzydzieści pięć procent tych delecji jest dziedzicznych, a tylko trzynaście procent tych delecji dużych jest dziedziczonych od rodziców. I to powiedziawszy,
Main important
bardzo słabo słychać mówczynię.
what's the reason for the such a
Jaka jest przyczyna takiej zmienności objawów klinicznych u pacjentów z tą samą delecją?
hypothesis which we are trying
Istnieje tu kilka hipotez, które próbujemy uzasadnić. Pierwszą z nich są warianty kodujące i niekodujące genów w regionie dwadzieścia dwa q jedenaście, tej części, która nie podległa delecji, bo mamy tam dwa chromosomy w jednym delecji, a w drugim
chromosome, we have uh, uh, fifty genes which can be this mutated, this mutation can be um,
pięćdziesiąt genów mutujących bądź nie. Ta mutacja
uh, seen as additional uh,
może stanowić źródło dodatkowych wskaźników fenotypowych. Druga hipoteza dotyczy L C R, czyli tych segmentów z kopiami. Tam też występuje pewna zmienność, bo tam mamy geny, o których nie wiemy jeszcze zbyt dużo.
uh, variants elsewhere in
Dodatkowe warianty kopii w innych miejscach genomu, również delecyjne, duplikacyjne lub stanowiące mutacje istotnych genów, bądź też kodujące i niekodujące geny mogą pojawiać się poza tym regionem dotkniętym delecją.
can be also approximately
Jak na razie określono, że około jednego procenta pacjentów z zespołem dwadzieścia dwa q jedenaście tak naprawdę występują u nich dwie, co najmniej dwie lub więcej wad genetycznych.
which uh, estimated. Research, we uh, patients
To są dane wstępne sekwencjonowania genetycznego tych pacjentów. U tych osiemdziesięciu pięciu pacjentów znaleźliśmy pięć mutacji
mutation in the region of twenty-two
w regionie chromosomu dwudziestego drugiego,
patients, which uh, uh, two of them, they were pathogenic in the C D C five and S N A P twenty-nine genes.
dwie patogeniczne w genach C D C czterdzieści pięć i S N A P dwadzieścia dziewięć i potencjalnie patogeniczne trzy oraz dwie delecje na drugim allelu
Deletions uh, within the genes tango two and P R O D H.
Tango dwa i P R O D H. To są te geny, których to dotykało.
Whole genome, only the two regions, within these patients, we find three mutations
Przerywany dźwięk od mówczyni. U tych pacjentów wystąpiły również trzy mutacje korelujące z fenotypem danego pacjenta oraz trzy patogenne delecje i duplikacje oraz siedem delecji i duplikacji o nieznanym znaczeniu klinicznym. Więc biorąc pod uwagę
Which we think uh, very likely uh, not we didn't calculate the uncertainty
Tylko te warianty, o których wiemy, że prowadzą do zaburzeń, bądź bardzo prawdopodobne, że do nich prowadzą, pomijając nawet te, y, których znaczenia klinicznego nie znamy,
uh, Q. Uh, almost in fifteen percent of patients with twenty-two deletions, there are some
mamy tutaj o, aż piętnaście procent pacjentów z zespołem mikrodelecji dwadzieścia dwa q jedenaście.
they, they can be deletions or duplications
U nich występują dodatkowe delecje, duplikacje lub mutacje w obrębie wybranych genów, które mogą znowu wpływać na odmienny obraz fenotypowy, odmienny obraz kliniczny,
can be seen in a patient. Additionally, what we have
niż byśmy się spodziewali. Co jeszcze zrobiliśmy? Przyjrzeliśmy się ekspresji genów reprezentatywnej,
representative um, of the gene, and we how much altered
czyli tej, temu, jak geny, jakie geny dają obraz, jakie,
without twenty-two q eleven deletion.
jak te geny przekładają się na obraz kliniczny pacjenta w porównaniu z pacjentami, u których nie doszło do tej delecji. Na szaro mamy grupę kontrolną pacjentów bez zespołu mikrodelecji dwadzieścia dwa q jedenaście, a na niebiesko wybranych z tych pacjentów badanych z zespołem mikrodelecji dwadzieścia dwa q jedenaście.
Uh,
I w większości y, przypadków ekspresja genów jest nasilona na poziomie mniej więcej połowy tej ekspresji w grupie kontrolnej.
half of the to be um, uh, less expressed because there is only one copy in.
Chociaż jeśli chodzi o T B X jeden, to ta ekspresja jest niższa ze względu na to, że w komórce jest tylko jedna kopia tego genu. Natomiast jeśli mówimy na przykład o genie P R O D H, to u niektórych pacjentów
They do not like here
ta ekspresja jest żadna, tak samo jeśli chodzi o Tango dwa.
It means that this patient has additional uh,
Czyli u tych pacjentów wystąpił dodatkowe, wystąpiło dodatkowe zaburzenie związane z brakiem tej ekspresji, ale jeśli przyjrzymy się genom spoza rejonu dwadzieścia dwa q jedenaście, widzimy również, że geny
outside region. We also are laying on the on, on the left, so pro proximal distal
po drugiej stronie tej bliższej, dalszej części, bliższego dalszego ramienia regionu dwadzieścia dwa q jedenaście y, y, mają ekspresję podwyższoną, na przykład gen T U B A osiem często łączony z występowaniem niepełnosprawności intelektualnej.
region, eight here I just uh, presenting some of the data.
I dla jasności tutaj oczywiście przedstawiam tylko wąski wybór danych, ale jeżeli uśrednimy ekspresję u pacjentów tych genów w porównaniu z grupą kontrolną, średnia ekspresja u tych pacjentów to około dwie trzecie tej ekspresji
Expression compared to expression, expression in expression of what it in the in the controls without
tego poziomu, który powinni osiągać i który osiąga grupa kontrolna bez zespołu mikrodelecji dwadzieścia dwa q jedenaście.
outside of
Jeśli mówimy o ekspresji istotnych genów poza regionem dwadzieścia dwa q jedenaście, to oznacza,
translation between the genes and the
że przełożenie fenotypowe między genem a delecją nie jest takie proste i jednoznaczne.
here I will present only few of uh,
I tutaj pokażę tylko
we or Or our uh,
Wybrane wyniki uzyskane przez nas i przez współpracowników spoza Polski,
uh, collaborators from uh, Poland uh, uh, some um, genes which are and we focus on
bo tu udało nam się rozgryźć funkcjonowanie niektórych z tych genów, które są w danym regionie. Skupiamy się na tym regionie, więc to podejście pozwala nam zrozumieć
allowed us to understand, um, to identify the uh, variants in a single mutation which
i zidentyfikować warianty w obrębie pojedynczej mutacji korelujących z nietypowymi cechami fenotypowymi u pacjentów z zespołem mikrodelecji dwadzieścia dwa q jedenaście.
phenotypic features
Na przykład mamy mutację, może występować mutacja w obrębie genu G P jeden B B,
mutation in a G P, which the uh, Bernard-Soulier syndrome additionally to the twenty-two
która y, y, powoduje wystąpienie zespołu Bernarda Souliera w połączeniu z zespołem mikrodelecji dwadzieścia dwa
lead us to the
q jedenaście bądź genu S C A R F dwa, który prowadzi do zespołu Van der Ende-Gupta, czyli u pacjenta wtedy występują dwa zespoły genetyczne.
this patient uh, covered, uh, so twenty-nine mask um, by the deletion can uh, lead to the the most uh,
Współwystępują ze sobą. S N P dwadzieścia dziewięć. Ta delecja może prowadzić do wystąpienia zespołu Cednika, którego głównym objawem jest mikrodaria, mikro,
area. We know that in some uh, the same here, uh, it's uh, uh, the P R
mikrokaszkowość. Gen L Z T R jeden,
like syndrome. Additionally,
który prowadzi do wystąpienia zespołu Noonana, bądź gen C D C czterdzieści pięć, który
C forty-five gene is also seen
prowadzi do kraniosynostozy, również objawu, który czasem u naszych pacjentów występuje.
We uh, identified
Ostatnio udało nam się również określić w delecję występującą w obrębie genu Tango dwa.
tango two, can have
Tutaj mamy pacjenta, który był naszym pacjentem wskaźnikowym.
at the age of five unexpectedly to the
Niestety on zmarł dość niespodziewanie ze względu w wieku pięciu lat na skutek przełomu metabolicznego, bo to jest na pewno naprawdę stan zagrażający życiu.
We already in our cohort have uh, with the deletion
I w grupie badawczej mamy jeszcze dwóch pacjentów z tą delecją w obrębie genu Tango dwa i trzech pacjentów z mutacją w obrębie genu Tango dwa, więc to jest coś, co trzeba monitorować, jeżeli któryś z tych zespołów współwystępuje u pacjenta z zespołem mikrodelecji dwadzieścia dwa q jeden.
tango two. It should be monitored in, in the patient. See the
I ostatnia delecja tutaj
P R O D H gene, and we found
w obrębie genu P R O D H i na drugim allelu tak, występowała tam taka niewielka delecja zahaczająca o P R O D H.
in the small it's an expression of this patient, and this patient has no
Ekspresja u tego pacjenta, ten pac-, u tego pacjenta w ogóle nie ma ekspresji produktu tego genu.
product of this gene. A thirteen-year-old male, Y
To jest trzynastoletni chłopiec.
uh, in, in Warsaw.
trzynaście lat miał, kiedy go badaliśmy w Warszawie.
Uh, average uh, I Q. Um, however, with
Intelekt w, w normie, natomiast większość innych objawów klinicznych tej delecji. Dlaczego to jest takie istotne? Ponieważ produktem genu, produkt genu P R O D H powoduje rozpad prolenu, a bez możliwości rozpadu prolenu ten poziom rośnie, utrzymuje się na bardzo wysokim poziomie, a dane literaturowe wskazują, że wysoki poziom tej z kolei substancji wiąże się z, wyso- z wysokim prawdopodobieństwem wystąpienia schizofrenii. Więc u tych pacjentów musimy przyjrzeć się także innym może przyczynom wystąpienia tych mniej typowych, rzadziej występujących objawów klinicznych tego podstawowego zespołu. I u wszystkich pacjentów, szczególnie u tych, u których występują takie nietypowe cechy kliniczne, musimy rozważyć przeprowadzenie pełnej diagnozy genetycznej, dodatkowych testów laboratoryjnych, tak żeby przyjrzeć się wszystkim tym wariantom, przynajmniej w obrębie regionu dwadzieścia dwa q jedenaście, tak aby zapewnić takiemu pacjentowi właściwą opiekę. Chciałabym również zaprosić Państwa do dołączenia do naszego projektu badawczego, który trwa obecnie w Warszawie. Jestem jego kierowniczką i staramy się tutaj dojść do tego, jakie dodatkowe, jak, jak geny przekładają się na poszczególne objawy, poszczególne elementy fenotypowe naszego zespołu i inne cechy wiążące się z zespołem mikrodelecji dwadzieścia dwa q jedenaście. Włączamy pacjentów w wieku od pięciu do piętnastu lat. Zapraszam do kontaktu pod tym adresem e-mail. Możecie Państwo poprosić swoich lekarzy prowadzących również o napisanie. Wykonujemy pełne badania, sekwencjonowanie genomu, badania ekspresji, badania poziomu prolenu u tych pacjentów. I chciałabym również podziękować wszystkim naszym pacjentom, bo wszystko, czego się nauczyliśmy, nauczyliśmy się dzięki nim, bo zawsze zaczynamy od pacjentów. To są grupy, z którymi się spotykaliśmy w Polsce raz do roku, oczywiście przed pandemią. Dziękuję Państwu bardzo.
Thank you very much. Of cases that have additional problems, even additional syndromes,
Biorąc pod uwagę, jak wiele przypadków, u których występowały dodatkowe zaburzenia, dodatkowe zespoły genetyczne wręcz, czy sugerowałaby Pani, że warto u wszystkich pacjentów naszych z zespołem mikrodelecji dwadzieścia dwa q jedenaście warto wykonywać sekwencjonowanie całego genomu?
the position uh, whole patients uh, twenty-two Q eleven deletion in how many cases
W ilu przypadkach bądź doprowadziłoby to zmian we wskazaniach leczniczych? No to już zaproponowaliśmy W ostatnich rekomendacjach dotyczących leczenia zespołu mikrodelecji dwadzieścia dwa q jedenaście oczywiście wiemy, że nie wszystkie kraje mogą sobie pozwolić na to sekwencjonowanie genomu wszystkich pacjentów.
Poland, and I think definitely in you where the patient
Tak jest również w Polsce zresztą. Więc sądzę, że przynajmniej w tych przypadkach, u których fenotyp pacjenta
uh, or, or above typical threshold
nie odpowiada takiemu typowemu obrazowi klinicznemu zespołu mikrodelecji dwadzieścia dwa q jedenaście, w szczególności gdzie, kiedy są podejrzenia y, obciążeń metabolicznych u pacjenta, bo to może prowadzić do nagłego zgonu.
recommended uh, is at least sequencing the second allele,
Wtedy przynajmniej drugi allel można sekwencjonować.
and if possible, the full genome should, the full uh, exome should be done, but at least the array,
Wtedy warto takie badanie zrobić.
which we have,
I przynajmniej u tych pacjentów, no, których, u których być może FISH na przykład nie dał konkluzywnych wyników, może wykonanie takiego sekwencjonowania wskaże na dodatkowe C N V, co no, znowu ma swoje duże przełożenie na ich leczenie. Dziękuję bardzo.